Posłuchajcie, co właśnie powiedział Tusk.
Ja chcę wam powiedzieć, że pewne cechy, które są tak cenione na Pomorzu, Wielkopolsce, przez to, że byliśmy bardziej pod wpływem kultury Zachodu. Wiecie, tak naprawdę być może w polityce dzisiaj polskiej potrzebny jest elementarny porządek. Mogą mnie od Niemców wyzywać, ale ja chcę wygrać te wybory i idę po zwycięstwo, żeby też wreszcie zapanował jakiś elementarny porządek.
Słyszeliście Państwo? Tusk właśnie zasugerował, że ponad połowa Polski jest gorsza kulturowo, bo nie znajdowała się pod niemiecką okupacją. Dla mnie nic nowego, dlatego że przypomnę Państwu, o co chodziło w sporze o praworządność. Otóż Niemcy twierdzili, że Polacy nie mogą mieć takiego systemu wymiaru sprawiedliwości jak oni, bo reprezentują gorszą tradycję i gorszą kulturę. W związku z tym chcę Państwu powiedzieć, że jeżeli chcecie, aby taki gość był premierem Polski, który wstydzi się Polski, wstydzi się polskości, wstydzi się polskiej kultury, polskich zwyczajów i woli generalnie, jak nie lotnisko, po co lotnisko w Polsce, bo jest w Berlinie, po co nasze stocznie, skoro są stocznie w Hamburgu, po co w ogóle Polska, skoro są Niemcy i wszystko für Deutschland, to dajmy sobie spokój z pracą i z niepodległością. Niech Niemcy nami kierują, tak jak chce Donald Tusk. Ale ja wierzę, że wy też wierzycie w Polskę i odrzucicie tego niemieckiego namiestnika z tak ogromnymi kompleksami, jak właśnie słyszeliście.